I uciekła na zaorane. Mówiłem z pół godziny temu, jeszcze tam na zaorane pójdziemy połazić i Ola już pobiegła. O, ja tu mam kolejną monetkę. No te zaorane to ja się już wybieram, chyba 3 razy już tu byłem. I za każdym razem chcę tam iść, nie możemy dojść. Ola właśnie wam coś nagrywa. Zaraz zobaczycie, a ja się pochwalę czymś takim. Materiał chyba ołów. Bardzo ciężkie. Co to mogło być? Do czego? Jak ktoś wie, to będę wdzięczny za info w komentarzu. No i lecimy zobaczyć, co tam Ola wygrzebała.
No i słuchajcie, jest. Jest, patrzcie, monetka. Raczej monetka. No jest na pewno okrągłość, jest to raczej monetka, no. Także zaraz zobaczymy, co to jest. O, chyba Weimarek. Tak, jeden fenik. Czekajcie, wyczyszczę troszkę spodnie. Oczyszczę troszkę spodnie, bo fajnie się tu kopie, ale jest niestety błotko. Tak jest, Weimarek. Widać kłoski. Jest to dwójeczka z tego, co tam widziałam. Tak jest, jest to dwójeczka. Świeżo przeorane. Jest monetka. Także co?
Na razie same śmieci wychodzą. Łyżki, jakieś blaszki. Monetka wyszła jedna, ale nic na niej nie widać. Nie będę się wygłupiał. Mamy porcelankę i chyba czystą, ale całą. Także zabiorę sobie. Ja to myślę, że ta wioska była tak biedna, że tutaj sreberek nie będzie.
Nie, ja też nie liczę na to, że tutaj będą sreberka, niestety.
Medale wychodzą, sreberka nie ma.
<laughs> No.
Kurde, 48 część talara chociaż żeby wyszła. Nie?
Pomarzyć se można.
Wyrównać z tobą. Chociaż silver grosza. Pogoda piękna.
Chociaż pół.
<laughs> Chociaż pół. A połówki to nie chcą wychodzić.
Nie, to połówka to jest naprawdę
No, ja już mam śmieci. No. Lecimy do końca. Zawracamy. I fajran na dziś. I tak dzisiaj nakopaliśmy dużo. Jesteśmy już 4 godziny w terenie. A głodny jestem.
Głodny jesteś?
No. Cukierasa by nawet wciągnął.
No zaraz ci znajdę, tutaj są. <laughs> Także wiesz.
<laughs> A zgadnij. A nie. Guzik z pętelką.
No i słuchajcie, no masakra, normalnie jest druga monetka. Patrzcie. Pewnie jest to fenolek, ale właśnie druga monetka. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy. No nie da się inaczej, słuchajcie, trzeba o gacie, bo inaczej nic nie będzie widać. Straszny zajazd, ale na wielkość przypomina mi raczej jednego feniga. Także tak to zostawmy, jest to jeden fenik, jest druga monetka z tego pola. To co? Lecę dalej do następnego.
Ja mam ciarki. <laughs> Ja mam ciarki normalnie.
A to nie mogło być. Szkoda, że pęknięte, bo ładna.
No, piłeczka.
Piłeczka fajna. No, szkoda, że pęknięta, no to raczej to nie był sygnał.
Proszę. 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 Na zamówienie 1-1. No nie uwierzycie, nie?
Nie chce mi się tego czyścić. Nie chce mi się rękawiczek.
Nie chce ci się, bo to moje.
Nie chce mi się rękawiczek ściągać.
Ale
Nie chce mi się rękawiczek ściągać.
gil ci wisi.
Wiem, że mi wisi, bo...
No nie tak, bo brzydko robisz.
No to chyba jest...
Pokaż. No 48.
Nie wiem.
Nie jest ten.
Zajechana jest.
Nie jest ten.
Zajechana jest.
Jest 48. I to z tych rzadszych. To jest ta rzadka, bo patrz, ona jest 1734 rok. Ha, ha, ha.
O,
No, wyrost dziadu, ale piękna. Kurde, ty, takiej jeszcze nie miałem. Wiesz? FR i W pod spodem. Mustafienie rządzi. Nie ma to tamto. Piękna, 48 część talara. Nie wiem, który rocznik, czy to jest 34 czy 54. Tamte 40 wychodzą 1771, drugi, trzeci,
no.
czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, 1780, a ta jest całkiem inna.
No i tamte inaczej trochę wyglądają. Co ty niesiesz? Ej, chodź tutaj.
No i kurde, mistrz.
Chodź ci odczepię to.
Mam sreberko, mam medal, mam medalik.
No chodź szybko.
Najlepszy <laughs> wypad. Znowu będzie tytuł Najlepszy wypad 2024.
Chodź tu.
Co, w krzaczory wlazł.
No wlazł w krzaki, no.
<laughs>
Chodź ci odczepię, chodź. Wariat. Chyba się przejdę. Poczekaj, chodź. Gdzieś ty wlazł.
W gałązkę się zaplątał psior.
Patrz, jaki mądry. Co to się stało? Ojojoj, to są te! O matko! Kurczę!
Co?
On się rozwalił całe ucho.
Ucho?
Weszła! Weszła! Wariatko, pokaż, co ci rozwaliło? Gdzie ci krew leci? O Jezu, całą rękę mam.
Co się boisz? Chodź, nie bój się.
No, to się bawi.
Patrz, patrz, szogun.
Patrz.
To jest szogun.
Patrz.
No i co? Mówiłem, nie dotykaj psa, bo zdechnie.
No jest. Aj, tam zdech.
<laughs>
Ona wyszła w te takie kujące, wiesz?
No, jakieś róże czy coś.
Wariacie, chodź tutaj. Ty szajfusie, ty.
Do siebie gadasz? <laughs> Ja zrobiłem krok. Krok zrobiłem. Prusaczek. Masz szczęście. Masz, Ola, szczęście, ale ładny stan. 1833. Dosłownie, patrzcie to. Krok. To jest mój dzień.
Nie idź tam, bo zaś wejdziesz w krzaki.
No, psior nam szczęście przynosi. Znaczy mi.
Biedny. Coś tam pójdzie w te.
Ola, mam mocowanie dla ciebie.
Co?
Mocowanie mam dla ciebie. Mocowanie krówki. Ostatnio wychodzą. Długo nie było. A może dlatego, że wszystkie żelastwo, każdy sygnał kopie, może dlatego. No. Myśl nad tytułem, żeby to ludzie chcieli oglądać.
Znalazłeś? Ja nie wiem, jakąś monetę.
Masz monetę?
50 fanoli. 50 fenigów, ale tych Adolf, no, dokładnie tak.
Adolf.
50.
Jeszcze bez swastyki. No, spoko. Dzieje się, dzieje się. Dzisiaj się dzieje. Zachęcamy do łapkowania, do subskrypcji. Chociaż powiem Wam, że na 10 tysięcy subskrybentów, przeliczając według statystyk, to wychodzi, że z 10 tysięcy subskrybentów około 700 tylko ogląda filmy. Także nie cieszy to, nie cieszy.
Mówię. A ja, słuchajcie, mam kolejną monetkę. Niestety znów to nie jest sreberko.
Muszkieta dzisiaj jeszcze nie było.
Czego?
Muszkieta dzisiaj jeszcze nie było.
No nie, ja nie miałam. Słuchajcie, znów jedynka, czyli fenolek.
O.
O, popatrzcie, widzieliście wariota? Kawałek kości poniósł. No co za wariot, nie pies. Pies tutaj jest od sąsiadów tam. <laughs> Taki kawał kości z lasu niósł, no. Tak, zaraz wyczyszczone, a ja mam cesarstwo, jeden fenik. Cóż, lecę dalej, do następnego.
To twoje monetki czytelne? Ty, to nie jest monetka. To chyba jest medalik okrągły. Chyba mam drugi medalik. <laughs> Co za wypad. Odwrotnie trzymam. Też niemiecki. Anna Berg będzie. Mam medalik z góry Świętej Anny. Wiesz? Mam medalik z góry Świętej Anny. No i fajnie. Nie będę nic mówił głośno, ale jeden pan mi zabrał poprzedni medalik z góry Świętej Anny. Mosiężny, piękny. Wykopany na szlaku przemarszu, wręcz w miejscu, gdzie stacjonowały przez jakąś chwilę stały wojska napoleońskie. Kurde, fajnie. Fajnie. Pogoda się psuje, będzie padać.
No i słuchajcie, kolejna monetka i niestety znów to nie jest sreberko. Sławek znalazł sreberko, dogonił mnie, a ja mam fenola.
No, ryjemy, ryjemy, ryjemy.
Fenik.
Też się popsuła pogoda, też jest.
Także cóż, lecę dalej, może jeszcze dzisiaj wykopię jakieś sreberko, nie? Także do następnego.
Ola we mnie rzuca butelkami.
To jest buteleczka. Musiałam rzucić dużą butelką, to muszę tam wrócić, tam leży po piwie.
Buteleczka. Ładniusia. Leży po piwie?
Leży po piwie tam, jak będziemy schodzić na pole.
Okej. Będziemy musieli podzielić ten film na dwie części, bo będzie bardzo długi.
Nie będziemy mogli zejść z tego pola.
Tak jest zawsze.
To nic straconego. Zejdziemy jutro.
Oby pogoda była.
Feniks, co?
Sypie, oby pogoda była.
Pogoda była.
Sypie dzisiaj nie z tej ziemi.
Ma dzisiaj padać, tak mi się wyciągło. Ale tym razem, słuchajcie, fenolek, ale Adolf.
Też mam Adolfa. 50.
No nie wiem. Ale szkoda, że jest tylko kawałek.
My zrobimy z tego wypadu dzisiejszego dwa filmy.
Daj mi szczoteczkę.
Podzielimy, już ci daję.
Bo to musiała, albo była broszka, albo nie wiem co to było, ale szkoda, że kawałek jest tylko.
Proszę. No. Kamyki zostały.
Kamyczki są. Nie wszystkie, bo tutaj powinny być więcej.
Diamenciki.
No, chyba broszka mi się wydaje.
Tak, tak. Na bank.
Szkoda, że tylko kawałek jest.
No nie ruszaj. No, jakieś biżu było. Czyli jednak ta wioska nie taka biedna.
No. <laughs> Całą salę.
<laughs> Skąd ty to bierzesz, ty?
Ej, Kićka!
Pikuś! Patrz jakiego gnata.
Ale ma.
No skubany.
Musi tutaj być jakiś albo...
No musi tam w lesie coś leżeć. Pewnie wilki rozpracowały.
A ty już drugą część taką targa tam do siebie, do domu, do końca.
No. Skubany. A tam coś leży. Idę, ale nie liczę na to, żeby to poroże.
Ej, to idź tam, może tam poroże będzie, słuchaj.
Kurde, mówisz?
Idź z kićką, jak będzie szła po następną część. <laughs> Znaczy nie wiem, jak ona się bawi, ale... <laughs>
Ty, to nie jest głupie.
No. Patrz.
Daleko nie może być, bo co chwilę.
O, patrz.
No i do domu.
No i do domu, ona tam w tym, do końca. No, zapasy se robi, to widzisz, jaki pies. O, guzik.
No.
No to plastikowy, to się nie zbiera.
No. Plastikowych nie zbieramy. Le.
<laughs> Nie zbiera.
Le. Ty, to jest średniowiecze.
Ja nie wiem, ja tylko mówiłem ci, że nie wiem, co to jest. Mi się to no klamerka, ale taka jakaś płaska.
Klamerka średniowieczna.
Piękna.
Jak to by powiedział Jurek? <clears throat> No, to krzypopa.
<laughs> Jurek nie mówi po śląsku, Jurek mówi po kaszubsku. Ty, krzypopie, ty.
No to gdzie? No, krzypop jest u nas, a nie wiem, jak jest po kaszubsku.
Ja też nie wiem, może Jurek nam napisze.
No.
Ale patrzcie tam, tam idzie
Wycieczka idzie. Co te dzieci robią w lesie?
dzieciarnia.
Tragedia. Jakieś harcerstwo, zuchy.
Zaraz nas napadną nas zaraz.
Piesek idzie po kość następną, a tam dzieci.
No, ja zaraz będę tropił psiora.
<laughs> No. <laughs> Wystraszył się ich. Tam siedzi ten taki przyczajony tam.
Chyba sprzątają las, albo idą sprzątać las. Myślałem, że to już zaginęło takie coś. No chyba, że na spacerek poszli.
Że co?
Chyba, że na spacerek poszli.
Tak. A widzisz, jak ten jest ten? Piesek przyczajony.
Dzień dobry. Co tam?
Polmos.
Iwona, Justyna?
Albo Justyna, albo Iwona.
<laughs> Iwona. No i się okazało, że <laughs> znamy jedną panią.
No tak, ona jest nauczycielką, nie? Ona chyba ten.
Aha. No, powiedziała cześć Ola i teraz konsternacja, czy znamy się z YouTube'a, czy znamy się prywatnie. No. Fajnie. Dobra, lecimy. Tam to jednak na końcu, tam to była gałąź. Widzicie nasze dołki. I dlatego pokopane. Trochę tego jest. Ja mam kolejną. Zimno się zrobiło, wieje zimny wiatr.
No to jest zły znak.
Tak, zły znak, bo będziemy musieli uciekać, bo o, niestety to nie jest monetka. Gilt to jest guzik. Gilt to jest brytyjski producent. Z zewnątrz gładki. Dajcie przetrę chwilę. Dajcie przetrę chwilę. Birmingham. Ładnie wysechł. Birmingham. Tak jak mówiłem, Brytyjczyk. Szkoda, że gładki. Czy ty wiesz, że my jesteśmy już ponad 5 godzin w terenie?
Wiem, bo już palców nie czuję.
<laughs> Obiady lecą. Tyle przeszliśmy z powrotem. I jest monetka. Dwójeczka cesarstwa w pięknym stanie.
1874. Mennica D. O kurde, coś rzadkiego. No nie da, nie da, nie da, nie da zremisować.
No nie wiem. No nie wiem, czy to jest sreberko, tylko powiedziałam chyba. To jest bardzo malutkie, tak.
24.
48. część talara.
Widzicie to? To jest małpa niedobra. No pięknie.
Okay.
Gratki. I o te gaćki.
Ale zmarzły mi palce.
No i 2-1. Długo się nie pocieszyłem remisem.
A moja jest ta standardowa. Ja mam coś malutkie. Chudziutkie.
1770 chyba piąty. Brawo ty.
Patrz, jakie mam czerwone łapki.
No ja, to jesteś.
Już pinpointera nie umiem włączyć, tak mi palce zmarzły.
Także zrobiliśmy przejście w tą i z powrotem. Tak jak widzieliście, dwa sreberka, medalik, monetek trochę wyszło.
No monetek wyszło sporo.
Fajny pieseczek jest. Na pewno jeszcze przyjedziemy. Może uda się zwerbować Maćka, żeby przyjechał. Maciek, dziadu, przyjedź, pokopiemy coś. No i cóż, śmieci jest ogrom, no ale byliśmy prawie 6 godzin w terenie. Nie wiem, czy to była maszynka do strzyżenia baranów, owiec, coś takiego.
No tak to wygląda, no.
Wiecie, jaki mógłby być tytuł, nie? Znalazłem starego P. <laughs> No, jest masa złomu, masa śmieci. To ten ołów. Będziecie wiedzieć, to powiedz, to napiszcie. Łyżeczek. No jest ogrom, no ogrom. No tyle godzin wchodzenia. 4 razy wysypywałem śmieci. Jest tego spokojnie tutaj dobrze ponad dychę. No, nawet pod 15 kilo. No, mosiądzu, miedzi, wszystkiego. O, klucz wyszedł. Naprawdę różności.
Równość.
Pokrywka ze starego garnka.
Kawałek Włocławka wyszedł.
O właśnie, no Włocławek, jakieś tam buteleczki jeszcze.
Buteleczki też wyszły.
No.
Jeszcze tam jest tego naprawdę. No.
No my się znowu żegnamy, już dzisiaj drugi raz nagrywamy, bo gdybyście nie wiedzieli, to to jest druga część dzisiejszego wypadu.
<laughs> Tak jest.
No co, zostawcie po sobie jakąś łapeczkę, krótki komentarz, może być długi komentarz. Postaram się na wszystkie komentarze odpowiedzieć. Postaramy się, Ola też, nie? Ola, obiecujesz?
Tak jest.
Tak, Ola obiecuje.
<laughs>
No, także lecimy odpoczywać. Wam życzymy miłego popołudnia, miłego wieczorku. No i do następnego wypadu.
No i co? I do zobaczenia. Pa!
Zobaczymy, może i tu.